Dlaczego zatrzymywać się w tym miejscu, skoro brama jest zamknięta? Na niektórych przejazdach kolejowych ustawiany jest znak stop, moim zdaniem w całkowicie niedorzeczny sposób. To jest chyba jeden z najbardziej jaskrawych przykładów. Ulica Poselska w Częstochowie. Zbliżając się do tego przejazdu widoczna jest zamknięta brama. Skoro jest zamknięta, to chyba nie przejedzie pociąg. W takim razie po co się zatrzymywać? Czy nie można by w tym miejscu zastosować po prostu tabliczki T-10 oznaczającej przecięcie drogi z bocznicą kolejową lub torem o podobnym charakterze? W miejscu tak oznakowanym ruch na drodze jest wstrzymywany przez pracownika kolei podczas przejeżdżania lub przetaczania pociągu. Czy takie oznakowanie nie jest stworzone właśnie po to, by je stosować w takich miejscach? Ironicznie, przed tym przejazdem są umieszczone tabliczki T-10, czyli można by się spodziewać, że jednak jeśli jedzie pociąg, to ruch na drodze zostanie przez kogoś wstrzymany, ale i tak muszę zatrzymać się na stopie. A co jeśli wam powiem, że znak stop stoi zgodnie z przepisami, a tabliczka T-10 nie? Przepisy dopuszczają stosowanie tabliczki T-10 wyłącznie na przejazdach kolejowo-drogowych kategorii A. A jakie warunki muszą być spełnione, aby przejazd został zaliczony do tej kategorii? Droga przecina więcej niż 3 tory. No i niestety, tutaj mamy tylko dwa. Po torach przejeżdżają staczane lub odrzucane podczas rozrządu wagony. Z tego co rozumiem, to musiałaby być w okolicy stacja rozrządowa. Nie są spełnione warunki dla kategorii B, C lub D. Sprawdźmy więc warunki dla kategorii B. Iloczyn ruchu jest większy od 150 tysięcy. Raczej niespełnione. Nie ma w tym miejscu takiego ruchu. Krzyżowanie się z drogą krajową. Oczywiście nie jest to droga krajowa. Czas na kategorię C. Iloczyn ruchu pomiędzy 60 a 150 tysięcy. Raczej również nie jest spełnione. Iloczyn ruchu mniejszy niż 60 tysięcy, ale niespełnione warunki widoczności jak dla przejazdu kategorii D. I została nam kategoria D. Tu w zasadzie mamy do spełnienia warunki widoczności, ale jeśli dopuszczalna prędkość pociągu na przejeździe nie przekracza 20 km na godzinę, to te warunki nie mają znaczenia i przejazd jest przejazdem kategorii D. Przypuszczam, że na całej tej bocznicy prędkość nie przekracza 20 km na godzinę. I prawdopodobnie w ten oto sposób ten przejazd wylądował w kategorii D i stracił szansę na poprawne oznakowanie go tabliczkami T-10. Odpowiedź z Urzędu Miasta Częstochowy potwierdza, że jest to przejazd kategorii D. A znak stop wynika zapewne z warunków widoczności. Nie będę się zagłębiać w szczegóły. Moim zdaniem powinna istnieć możliwość użycia tabliczek T-10 bez znaków stop w takich miejscach. Gdy wyjeżdża pociąg w tym konkretnym miejscu, to chyba i tak ktoś otwiera tę bramę. Z drugiej strony inne przepisy mówią o tym, by znak B-20 stosować z dużą rozwagą, aby nie uległ on deprecjacji. Świetnie, gdzie ta rozwaga? Swoją drogą, co za sytuacja. Pojazd zaparkowany na przejeździe kolejowym, a policja nie reaguje.
Takich przejazdów z pewnością istnieje w Polsce wiele. Są różnie oznakowane. Wydaje mi się, że część niezgodnie z przepisami. Pociąg przejeżdża lub raczej przetacza się raz na jakiś czas, a wszyscy pozostali cały czas muszą się zatrzymywać. Dlaczego pracownik zakładu, bocznicy nie może wyjść na drogę i zatrzymać ruchu w czasie, gdy pociąg wjeżdża na przejazd? Dlaczego nawet, jeśli by chciano, to nie można takiego rozwiązania wprowadzić? Spełnienie kryteriów dla przejazdu kategorii A, co jest warunkiem do zastosowania tabliczek T-10, przez skrzyżowanie lokalnej drogi z bocznicą jest w wielu miejscach nie do osiągnięcia. Właśnie trwają konsultacje publiczne projektu rozporządzenia dotyczącego przejazdów kolejowych. Projekt zawiera ciekawe zmiany, ale niestety nie zmienia nic w sprawie takich przejazdów kolejowych jak ten. Jeśli zgadzacie się ze mną, że powinna istnieć możliwość szerszego stosowania takiego oznakowania, to jest tabliczek T-10, na przejazdach przez bocznice kolejowe i tory o podobnym charakterze, to zachęcam Was do wzięcia udziału w konsultacjach i wyrażenia swojego zdania. Być może razem uda nam się coś zdziałać. A jeśli znacie podobny przejazd w swojej okolicy, to może warto podać go jako przykład. Link do projektu znajdziecie w opisie. Oprócz tego znajdziecie tam uzasadnienie projektu i formularz do zgłaszania uwag. Uwagi można zgłaszać przez maila.